Szybki trik na prezentację danych, którym zaskoczysz swoją szefową.
Ani na fragmentatorze typu oś czasu, ani na żadnym innym fragmentatorze, ani też w opcjach grupowania dat w tabeli przestawnej nie znajdziemy numerów tygodnia. W związku z tym potrzebujemy te numery dołożyć jako kolejną kolumnę w naszym e, źródle danych. Wracamy do arkusza dane i dopiszemy tutaj kolumnę tydzień roku. Formuła e, Excelowa to numtyg, która do środka przyjmie datę zamówienia. I taka formuła powinna rozprzestrzenić się do samego dołu. Tak przygotowana kolumna pojawi się w naszej tabeli przestawnej, ale uwaga, nie od razu. Wstawienie nowej tabeli przestawnej nie powoduje jeszcze, że ta kolumna trafia do naszego źródła danych. Tabelę przestawną trzeba przeładować. Excel wtedy kopiuje naszą tabelę i wkleja ją do pamięci podręcznej tabeli przestawnej. Dopiero wtedy tydzień roku pojawi się w, naszym, w naszej tabeli. Załóżmy, że wrzucimy tutaj region i sprzedaż po latach. Teraz chcielibyśmy filtrować te dane po numerze tygodnia. Wstawiamy fragmentator na przygotowanym polu tydzień roku i oto nasz fragmentator, który możemy wykorzystywać w operacji filtrowania.